Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pożądanie pojawia się nagle? Właśnie wtedy, gdy jesteś sam. W tych najcichszych, najbardziej samotnych chwilach, gdy nikt nie patrzy. Wielu mówi, to instynkt, naturalna potrzeba, czysta fizjologia. Ale jeśli wsłuchasz się uważniej, za tym impulsem kryje się coś znacznie głębszego. Carl Jung powiedział kiedyś, że ciemność w naszej duszy, te części nas, które kiedyś zostały odrzucone, nigdy naprawdę nie znikają. One jedynie zmieniają formę i czekają na chwilę, by znów przemówić. Z tej perspektywy pożądanie nie jest wrogiem, jest lustrem, jest sygnałem, jest maską, którą zakłada ból, ten jeszcze nienazwany, by w końcu zostać dostrzeżonym. Coś ciekawego dzieje się, gdy czujemy się zagubieni, opuszczeni, znudzeni. Zamiast szukać prawdziwego połączenia, uciekamy w bodźce. Nie dlatego, że one dają szczęście, ale dlatego, że pozwalają nam na chwilę zapomnieć o pustce. Dopamina, ta substancja w mózgu odpowiedzialna za ekscytację, nie ma nic wspólnego z prawdziwą radością. Wystarczy jedno dotknienie, jeden obraz, jeden film i fala dopaminy się wznosi. A potem zostaje rozczarowanie, zmęczenie i to znajome pytanie, dlaczego znów to zrobiłem? Prawdziwa radość nie rodzi się z pośpiechu. Ona przychodzi z obecności, z odwagi, by usiąść ze sobą w ciszy, poczuć, co naprawdę boli i nie musieć już dłużej uciekać. Wielu ludzi dorastało w domach, gdzie emocjonalne ciepło było luksusem, gdzie miłość nie była czymś oczywistym, trzeba było na nią zasłużyć. Z takich dzieci wyrasta głód. Nie głód cielesny, lecz głód bycia zauważonym, głód bycia ważnym. I ten głód nie znika, gdy dorastamy. On po prostu przybiera nowe kształty. Mężczyzna odnoszący sukcesy może nie rozumieć, dlaczego raz po raz wpada w te same pokusy. Ale jeśli odważy się spojrzeć głębiej, zobaczy w sobie dziecko, które wciąż czeka na uścisk, który nigdy nie nadszedł. Wtedy pożądanie staje się szeptem: zobacz mnie, w końcu mnie zobacz.
Pewnego razu rozmawiałem z przyjaciółką, kobietą po 30, inteligentną, niezależną, ale co noc czuła pustkę, której nic nie potrafiło wypełnić. Mówiła, że nawet gdy miała wokół siebie ludzi, którzy się nią interesowali, samotność była przytłaczająca i że jedynym sposobem, by ją na chwilę uciszyć, było wchodzenie w przypadkowe, emocjonalne rozmowy z obcymi. Zawsze kończyły się źle, zawsze zostawało to samo uczucie pustki. Zapytałem jej wtedy, czy jesteś pewna, że naprawdę chcesz ich? Czy tylko próbujesz uciec od siebie? Zamilkła na długo, a potem zaczęła płakać. Ta historia nie jest wyjątkowa. To wzorzec, to objaw, który nosi w sobie wielu. Jung pisał, że nie pożądanie jest niebezpieczne, lecz to, że nie wiemy, skąd pochodzi. Bo jeśli myślisz, że to tylko sprawa ciała, będziesz próbował je tłumić, albo mu się poddasz. Ale jeśli zrozumiesz, że to głos tej części duszy, która woła o uzdrowienie, przestaniesz się go wstydzić. Zamiast tego zaczniesz słuchać. Bez oceny, bez ucieczki, z uczciwością. Pożądanie nie jest czymś, co trzeba zniszczyć. To coś, czego trzeba wysłuchać z łagodnością i odwagą. Gdy w końcu siadasz w ciszy z własną samotnością, gdy pytasz, co tak naprawdę sprawia, że czuję pustkę, to właśnie wtedy zaczyna się powrót do siebie, do pełni. Uzdrowienie nie zaczyna się od odrzucenia pożądania. Zaczyna się od rozumienia, dlaczego stało się to jedynym schronieniem dla duszy, która nigdy nie zaznała miłości w swojej prawdziwej formie. I gdy to zobaczysz, naprawdę zobaczysz, zrozumiesz jedno. Nie jesteś zepsuty, nie jesteś słaby, ani nienormalny. Jesteś po prostu człowiekiem, z sercem, które kiedyś zostało zranione i z duszą, która właśnie wraca do domu.
Jest jeszcze jedna prawda, której niewielu ma odwagę spojrzeć w oczy. Uzależnienie. Czy to od seksu, od używek, czy nawet od pracy. Rozkwita tam, gdzie brakuje sensu. Gdy człowiek nie ma prawdziwego celu w życiu, podświadomie zaczyna szukać czegokolwiek, co sprawi, że poczuje się żywy. Jung powiedział kiedyś, że poczucie sensu to jedna z najgłębszych, najbardziej pierwotnych potrzeb człowieka. A to, co niebezpieczne, to fakt, że gdy nie ma sensu, nasz mózg sięga po taniego zastępcę – stymulację. To jak picie wody morskiej, by ugasić pragnienie. Im więcej pijesz, tym bardziej jesteś spragniony. Im więcej krótkotrwałych przyjemności, tym większa pustka na dłuższą metę.
Znałem kiedyś młodego mężczyznę. Przystojny, ambitny, z rośnącą karierą. Ale w środku zawsze czegoś mu brakowało. By uciec od tego dziwnego poczucia niedosytu, rzucał się w przelotne znajomości, noce spędzane z nieznajomymi z aplikacji, byleby tylko nie być sam na sam ze sobą. Ale po każdej z tych nocy było tylko gorzej. Pustka stawała się coraz bardziej nieznośna. Aż pewnego dnia, po kolejnym rozczarowaniu, powiedział: ja nie potrzebuję tych kobiet. Ja tylko chcę poczuć, że żyję. I to był początek jego podróży. Nie do kolejnej miłości, ale do pytania, po co ja właściwie żyję? Paradoks polega na tym, że gdy zbliżamy się do uzdrowienia, nasze ego zaczyna walczyć. Bo ego nie chce wolności, nie chce wzrostu. Ego chce jednego, tego, co znane. Nawet jeśli to, co znane, sprawia nam ból. Zauważyłeś kiedyś? Właśnie wtedy, gdy jesteś blisko zerwania z dawnym schematem, gdy niemal przekraczasz próg zmiany, pojawia się najsilniejszy impuls. To nie jest słabość. To ego, które błaga cię, byś nie opuszczał jego strefy komfortu, bo każda przemiana oznacza śmierć starego ja, a żadna śmierć nie jest łatwa. Pewna kobieta powiedziała mi kiedyś, że jest uzależniona od wracania do byłego partnera, choć ten związek zranił ją wiele razy. Ona to wiedziała, ale za każdym razem, gdy zaczynała czuć się lepiej, przychodziła jedna wiadomość i ona wracała. Nie dlatego, że jeszcze go kochała, ale dlatego, że znajoma krzywda wydawała się bezpieczniejsza niż nieznane uzdrowienie. Ego woli znane cierpienie od nieznanej wolności. I dopiero gdy to zrozumiemy, zaczynamy widzieć, że chęć powrotu do starego nie jest porażką, jest sygnałem, że jesteśmy blisko, bardzo blisko nowej wersji siebie. Ale jest coś jeszcze groźniejszego niż pożądanie i ego. To otępienie. Są tacy, którzy już nic nie czują, ale wciąż powtarzają te same schematy jak automat. Wtedy już nie chodzi o przyjemność, chodzi o odruch. Jakby odgrywali w kółko starą scenę tylko po to, by nie czuć niczego innego. Jung ostrzegał, tłumienie popędów nie sprawia, że znikają, ono je zniekształca. I otępienie właśnie takim jest zniekształceniem. Człowiek zaczyna przypominać cień samego siebie. Robi wciąż to samo, bez serca, bez sensu, byle tylko nie dotknąć tego, co boli naprawdę.
Znałem kiedyś mężczyznę, który żył w takim stanie. Tydzień po tygodniu, przypadkowe relacje, ten sam scenariusz. Ale nie było już euforii. Była pustka. Powiedział mi kiedyś, to jakby oglądać ten sam film, który znam na pamięć, ale i tak go włączam, bo nie wiem, co innego zrobić. Zapytałem, a gdybyś nie miał tych spotkań, co byś zrobił ze swoim życiem? Zamilkł. Ta cisza była odpowiedzią. Otępienie mówi jedno. Nadszedł czas na zmianę. Ale jeśli nie masz odwagi spojrzeć w pustkę, będziesz dalej krążył w kółko, jak złamana wskazka zegara, która wciąż próbuje się ruszyć. Prawda jest taka. Nikt nas nie nauczył, jak być sam ze sobą. Większość ludzi uczy się uciekać. Ale im dłużej uciekasz, tym większa staje się samotność. I jeśli nie nauczysz się dotykać tej samotności, ona będzie zmieniać twarz. Będzie przychodzić jako pragnienie, jako impuls, jako głód, zawsze w innej formie, ale zawsze z tego samego źródła. Ale jeśli odważysz się usiąść, zamknąć oczy i naprawdę posłuchać, co mówi ta pustka, jeśli dotkniesz tych dawnych ran, które nigdy nie zostały uzdrowione, wtedy nawet pożądanie staje się kluczem. Nie do więzienia, ale do drzwi, które prowadzą gdzie indziej. Do miejsca, gdzie nie musisz już być niewolnikiem własnych cieni. Jest jedno pytanie, z którym niewielu ma odwagę się zmierzyć. Co zostaje, gdy pragnienia cichną? Gdy głód stymulacji opada i wszystko, co kiedyś nęciło, traci smak? Odpowiedź często przeraża bardziej niż same pokusy. Bo za zasłoną pożądania czai się ogromna pustka. Pusta jak cisza po burzy. Pusta, która przypomina depresję. Ale to wcale nie jest depresja. To przestrzeń przejścia. To moment przebudowy. Czas, gdy nic już nie ekscytuje, ale nowy sens jeszcze się nie narodził. Jung powiedział, droga do jaźni zawsze zaczyna się od chaosu i pustki. Gdy przestajesz gonić za drobnymi pragnieniami, świat traci kolor. To, co kiedyś sprawiało radość, nagle staje się bez znaczenia. Ale to nie koniec. To środek drogi. To tak, jakbyś wyszedł z ciasnego pokoju, ale drzwi do nowego jeszcze się nie otworzyły. Stoisz na korytarzu. Nie wiesz, dokąd iść. Nie wiesz, kim jesteś. I właśnie to jest szansa, by zbudować siebie od nowa. Nie na bodźcach, nie na iluzjach, ale na prawdzie.
Kim jestem, gdy nie gram już żadnej roli? Prawdziwa siła nie polega na tym, że nie odczuwasz już pożądania. Prawdziwa siła to umiejętność zauważenia go, poczucia tej pokusy, ale już nie bycia przez nią sterowanym. Pokusa zawsze będzie. Zawsze będzie szeptać znajome słowa. Ale jeśli potrafisz powiedzieć, mogę to wybrać, ale dziś wybieram inaczej, to w tym właśnie momencie odzyskujesz wolność. Nie dlatego, że nie chcesz niczego, ale dlatego, że jesteś gotów iść trudniejszą drogą. Drogą wewnętrznego wzrostu. Pamiętam rozmowę z przyjacielem, który wyszedł z uzależnienia. Powiedział, najtrudniejsze nie były pierwsze dni bez używek. Najtrudniejsze przyszło później, kiedy ciało już się przyzwyczaiło, ale umysł wciąż próbował wracać. Pewnego dnia usiadł, poczuł silną pokusę i zamiast z nią walczyć, zamknął oczy i powiedział: wiem, że tam jesteś, ale ja już z tobą nie idę. To nie był bunt. To była świadomość. Nie heroiczna walka, lecz spokojny wybór. I właśnie od tego momentu zaczął czuć, czym jest wolność. Jung przypominał, cienia nie da się zabić. On nie znika, ale nie musisz już być jego niewolnikiem. Cień jest częścią całości. Nie czymś do wymazania, ale czymś, co trzeba przyjąć. Bo dopiero wtedy, gdy potrafisz spojrzeć na niego bez lęku, wiesz, czym jest prawdziwa wolność. Nie wolność od pragnień, ale wolność w ich obecności, bo znasz ich źródło, widzisz, jak działają i wiesz, zawsze masz wybór. Znam kobietę, która przeszła przez taki proces. Przez lata była uzależniona od bycia w centrum uwagi. Robiła wszystko, by inni ją podziwiali. Ale potem przyszło załamanie i zamiast znów uciec, usiadła z pustką i odkryła coś zaskakującego. Nie chodziło o miłość, chodziło o wartość. Nie chciała być kochana, chciała wiedzieć, że jest ważna. I gdy to zrozumiała, przestała szukać uznania na zewnątrz. Nie dlatego, że pragnienia zniknęły, ale dlatego, że mogła powiedzieć: mogę zdobyć tę uwagę, ale już jej nie potrzebuję, by czuć się pełna. Największa lekcja? Nie musisz być idealny. Nie musisz być kimś innym. Musisz być cały, z całym swoim cieniem, z każdą pokusą, z każdym błędem, który czegoś cię nauczył. Ale teraz to ty prowadzisz. Nie one.
I gdy tak ze spokojem trzymasz dłoń swojego własnego cienia, wiesz, że coś się zmieniło. Nie jesteś już tą samą osobą. Weszedłeś w nowy etap. Etap, w którym wolność nie jest już teorią, ale żywym doświadczeniem.
Jest jeszcze jedna prawda. Jeszcze trudniejsza do zaakceptowania niż wszystkie poprzednie. Wyzwolenie nie przychodzi jak burza. Nie jest aktem heroizmu, nie wybucha w wielkim geście. Ono przychodzi w cichych chwilach codzienności, w małych decyzjach, powtarzanych raz po raz. Wieczorem po pracy, gdy czujesz się samotny i zmęczony. I znów przychodzi znajoma pokusa. I właśnie wtedy, gdy wybierasz nie wracać na starą ścieżkę, gdy w ciszy mówisz tylko: już tam byłem, wiem, dokąd to prowadzi. I dziś zostaję przy sobie. To jest prawdziwa siła. Bez krzyku, bez fanfar, tylko spokojne nie teraz. Znam historię mężczyzny w średnim wieku. Przez ponad 10 lat był uzależniony od przelotnych relacji. Aż pewnego dnia, zwykłego dnia, bez tragedii, bez objawienia, usiadł z telefonem w ręce. Zamierzał napisać wiadomość. Znów. Ale zatrzymał się. Nie ze strachu, nie z poczucia winy, tylko z czystego zmęczenia. Zmęczenia tym samym schematem. I pierwszy raz od lat wyłączył ekran. Wstał. Wyszedł na zewnątrz. Zaczerpnął powietrza. Nie było fajerwerków. Tylko głęboka cisza. Ale właśnie w tej ciszy narodziła się siła, której nie znał wcześniej. Carl Jung pisał: człowiek nie dojrzewa przez to, że staje się lepszym. Dojrzewa, gdy potrafi przyjąć w sobie to, co najciemniejsze.
A potem, po wszystkich analizach, opowieściach i paradoksach pragnienia i samotności, pozostaje tylko jedno pytanie. Czy masz odwagę się zatrzymać i spojrzeć sobie w oczy?
Bo nie chodzi o to, ile razy uległeś pokusie. Nie chodzi o to, jak bardzo próbowałeś być kimś doskonałym. Chodzi tylko o to, czy potrafisz przestać uciekać. Bo istnieje jedna prosta, ale potężna prawda. Dopóki biegniesz, cień będzie cię ścigał. Ale jeśli choć raz się zatrzymasz, odwrócisz się i spojrzysz mu w twarz, zrozumiesz, że on nigdy nie miał prawdziwej mocy. Jego siłą była tylko twoja ucieczka. Carl Jung nigdy nie kazał nam być świętymi. On mówił o całości. Być całością to znaczy widzieć w sobie wszystko. Światło i mruk. Piękne marzenia i ślepe pragnienia. I już nie być podzielonym przez nie. Nie musisz pokonywać siebie. Wystarczy, że siebie zrozumiesz. I wtedy wybierzesz lepszą drogę. Nie ze strachu, ale z miłości. Znam wielu ludzi, którzy są w tej podróży. Jedni upadli setki razy, inni potrzebowali lat, by nauczyć się po prostu siedzieć w ciszy popołudnia bez sięgania po telefon czy komputer. Ale za każdym razem, gdy wracali do siebie, choćby na chwilę, robili kolejny krok ku wolności. Nie tej, którą daje świat zewnętrzny, ale tej wewnętrznej, do której nikt nie ma dostępu i której żadna pokusa nie może złamać. Właśnie tam człowiek zaczyna naprawdę żyć. Nie jako cień, ale jako obecność. Może nadal będziesz się potykać. Może znów usłyszysz znajomy szept starego pragnienia. Ale nie pozwól, by to zdefiniowało twoją wartość. Bo każda chwila, gdy to zauważasz, gdy znów się podnosisz, to moment, w którym rodzi się nowa siła. Siła kogoś, kto zna swój cień, ale już nie musi żyć pod jego kontrolą. Najważniejsza lekcja to nie jest lekcja o pożądaniu. To lekcja o tobie. O tym, czy potrafisz usiąść w niekomfortowej ciszy i zapytać, co chce mi powiedzieć to dziecko we mnie. Bo jeśli znajdziesz w sobie odwagę, by słuchać, odkryjesz coś niezwykłego.
Za każdym nałogiem, każdą pokusą, każdym powtarzającym się zachowaniem stoi jedno wołanie, które nigdy nie zostało wysłuchane. I tylko ty, nikt inny, możesz odpowiedzieć. Tylko ty możesz powiedzieć: jestem tu, już cię nie zostawię. Po tym wszystkim, po tej decyzji, po tym akcie czułości wobec siebie, pokusa nadal będzie wracać. Cień nadal będzie szeptać. Ale już się nie boisz, bo wiesz, kim jesteś. Wiesz, że masz wybór. I wiesz, że prawdziwa wolność nie polega na uciekaniu przed ciemnością, ale na tym, że potrafisz z nią iść ramię w ramię, jak z dawnym przyjacielem, który wreszcie został zrozumiany i przebaczony. Świat być może nigdy nie zrozumie twojej drogi. Ale to nie ma znaczenia. Ważne, że ty ją rozumiesz. I od tej chwili już nie musisz uciekać od siebie. Wróciłeś do domu.